Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie, jak wyczyścić łańcuch rowerowy. I będzie to metoda może trochę trudniejsza, bo trzeba będzie rozpiąć łańcuch, ale za to e, czyszczenie łańcucha jest bardzo szybkie, no i bardzo wydajne. A więc zaczynajmy. Na wstępie należy rozpiąć łańcuch i zazwyczaj będziecie mieli do czynienia z napędami wielorzędowymi i będzie Wam potrzebny taki oto rozpinacz łańcucha do spinek. Pamiętajcie też przed rozpoczęciem pracy założyć rękawiczki jednorazowe, ponieważ łańcuch jest brudny, później będziecie czyścili ten łańcuch też w nafcie, więc łatwo sobie ubrudzić rączki, a także no taka nafta czy taki smar rowerowy brudny źle wpływa na nasze dłonie, więc pamiętajcie o założeniu rękawiczek. Rozpięliśmy już łańcuch i po rozpięciu nalewamy naftę do słoiczka e, lub do jakiejś takiej butelki, gdzie jest większy e, tutaj otwór do wsadzania, by można było wsadzić łańcuch. I można tutaj nalać nafty, można benzyny ekstrakcyjnej. Są też jakieś specjalne płyny do mycia. I ciekawostka jest taka, że można to używać wielorazowo. E, brud z łańcucha mm, opadnie na dół. E, no jak już będzie bardzo brudny słoik, czy ta wasza butelka, to zawsze można przelać do innej. I mm, to jest dość ekologiczne, bo ktoś może was powiedzieć, a nafta jest no benzynopochodną substancją, bardzo niszczy środowisko, ok, ale możecie ten łańcuch czyścić, czyścić naprawdę wiele razy jedną butelką, e, więc jest to bardzo wydajne, tak? Wsadzamy do słoiczka łańcuch i szejkujemy. Szejkujemy tak. Szejkujemy, aż stwierdzimy, że nasz łańcuch jest czysty, tak? Ja to zawsze szejkuję, nie wiem, minutę, dwie. Po zszejkowaniu łańcucha wyciągamy go ze słoika. I najlepiej tutaj będzie jakaś właśnie materiał czy papier i należy pozostawić go do wyschnięcia. Jeżeli zależy Wam na czasie, możecie użyć do tego sprężonego powietrza. Ogólnie nafta musi odparować, więc bardziej tutaj Wam bym polecał, by e, łańcuch sobie troszeczkę poleżał.
W międzyczasie, jak łańcuch się suszy, e, fajnie by było wyczyścić cały napęd szmatką, a kasetę właśnie jakimś tam sprężonym powietrzem, czy też zastosować dla niej e, właśnie jakąś taką kąpiel e, w nafcie, czy w czym innym, e, ponieważ nie chcielibyśmy, e, by czysty łańcuch e, wszedł e, w reakcję z brudnym napędem. Nie byłoby sensu czyszczenia łańcucha w momencie, gdy napęd jest cały brudny, bo jak go założymy, on z powrotem znowu się ubrudzi. Więc w międzyczasie czyśćcie to z jakąś szmateczką lub innymi materiałami typu pędzelek, yy, jakiś śrubokręcik malutki, czy w ogóle yy, całościowo to mycie, zdjęcie wszystkich jakby koronek, czyszczenie chemiczne yy, połączone z mechanicznym. Tutaj jest kwestii yy, dużo do wyboru, jakąkolwiek to stosuje technikę i kto ile ma czasu na czyszczenie napędu. Jeżeli nafta już Wam odparuje, najlepiej byłoby przesmarować łańcuch. Najlepiej to robić smarami teflonowymi, suchymi, bo mokre są tylko na jakieś tam bardzo ciężkie warunki, na zawody. No i ogólnie nie powinno się tak normalnie ich używać, ponieważ bardzo mocno przyciągają brud. I możecie to zrobić na dwa sposoby. Możecie zrobić to tutaj, spryskać jakby cały łańcuch, co ma wsiąknąć w ogniwa, co wsiąknie, co nie wsiąknie, to nie wsiąknie. To jest taka pobieżna metoda, bardzo szybka. A jeżeli naprawdę chcecie tam dobrze nasmarować, no to zakładacie wtedy łańcuch na rower, no i tutaj ogniwo po ogniwo sobie nakładacie smar. Łańcuch jest już założony na rower, wszystko jest w porządku. Jak widzicie, metoda nie jest zbyt skomplikowana, no jednak wymaga specjalnego narzędzia do rozpinania łańcucha, no i posiadania właśnie nafty, słoiczka, no i to w zupełności wystarcza, aczkolwiek no jak już tego się nauczycie, no to będziecie mogli utrzymać łańcuch długo w dobrej formie, no i długo będzie czysty, co sprawia, będzie sprawiało też, że ten napęd też będzie zadbany, czysty i będzie mniej się psuł. To wszystko w tym odcinku. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!